Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft klasycznie. Przepraszam za bardzo, bardzo długą przerwę, ale było to spowodowane tym, już się tłumaczę, że stwierdziłem po przeczytaniu waszych komentarzy, że nie dam rady sobie ze smokiem w endzie, że muszę jednak zdobyć lepszy sprzęt, a stwierdziłem też, że pójście w tym momencie z powrotem do wioski i zdobywanie wszystkiego od nowa, enchantowanie i wszystko, wszystko będzie po prostu totalnie nużące dla was. Także zawróciłem się do wioski, poszedłem jeszcze w podziemia, wykopałem kilka diamentów więcej. Zrobiłem sobie łuk, zdobyłem strzały, musiałem sporo się nazabijać szkieletów i kur, żeby porobić sobie strzały samemu. No ale mam. Mam, jestem przygotowany, jestem cały co tu się dzieje? Czemu to tak? Aha, bo ta roślinka. Co prawda nie wszystko to są proty czwórki, niektóre są proty dwójki, niektóre proty jedynki, niektóre proty trójki. Ale myślę, że już sobie powinienem poradzić. No i też oszczędziłem wam czasu, kiedy szedłem szukać tego nieszczęsnego miejsca zwanego twierdzą Endu. No według tego, co mi pokazuje ta kulka, czyli Ender Perełka, to jest oko kresu, Eye of Ender, tak. No to znajduje się ta twierdza gdzieś tutaj. Także będziemy jej teraz poszukiwać. Mam nadzieję, że się nie obraziliście na mnie, że tak długo tej serii nie było. Starałem się, żeby naprawić swoje błędy, a to troszeczkę czasu mi zajęło. A nie miałem tego czasu ostatnio zbyt wiele, trzeba było nagrywać na bieżąco odcinki, a tutaj chciałem, żeby to wyglądało wszystko w miarę ok. Ale jednej rzeczy już nie zabrałem i widzę nawet jakiej. Nie zabrałem pochodni, trzeba będzie sporo rozjaśnić teren. Zaraz, tylko czy ja... Aha. Zaraz, bo znowu mi ucieka trochę koncepcja. Muszę wejść na szczyt tej góry. Cześć, Creeper. O, jesteś w wodzie, to sobie tutaj możesz wybuchać. Co prawda mam któryś tam sharpness na tym mieczu, co się bardzo przyda. Dobra, wchodzimy na górę i tam, gdzie mi wyznaczy perła już tak dokładnie, to tam będę kopał w dół, po prostu pod siebie. Tak jak się tego robić nie powinno. W tych protach powinienem szybko móc sobie poradzić, jeżeli wpadnę do lawy. Także zobaczymy, co to z tego mi wyjdzie. Popisy parkurowca. Tak, tak, bo ja jestem po prostu rewelacyjny parkurowiec. Najstarsi widzowie wiedzą.
Że parkour to po prostu mógłby dla mnie nie istnieć. O, a tutaj, dobra. Tu, gdzie spadło to oczko, puszczam je do góry i ono jeszcze dalej leci, czyli... No ale już mnie cofnęło, więc przypuszczałem... A to co? Oho. Chyba mamy. Tak, mamy. Mamy cię. Czyli kopię tutaj pod siebie z tego miejsca. No i co? Wyruszamy na przygody do Endu. To nie zakończy serii, bo jeszcze dużo rzeczy jest do zrobienia, chociażby w wiosce. No tylko tyle, że będę miał jajo smoka, które będę mógł postawić w honorowym miejscu w swoim domku. O, patrzcie, byłem tutaj. Ale wiecie co, jednak będę kopał chyba troszeczkę tak rozsądniej. Czyli w tenże sposób. Wyjątkowo jasno jest, nie zauważyliście? A nie mam rozjaśnienia ani nic. No dziwne. X-raya też nie mam. No dobra, zbagowało się światło, ja tam narzekać nie będę, bo się przyda. No idzie ta twierdza. Rzucę jeszcze jedną perełkę, czy ona faktycznie będzie leciała w tym kierunku? No tak, leci w dół tutaj. Czyli jest gdzieś tutaj. O, zaczęło się robić ciemno. To tam jakieś zbagowane było to światło. Miejmy nadzieję, że zaraz dotrzemy do twierdzy i wszystko będzie tip-top. Jest! Jest twierdza! Ale tu ciemno jak w tyłku. Dobra, trzeba ją zwiedzić, tą twierdzę dokładnie. I zdobyć jakieś drewno. Nie pamiętam, czy drewno w tych twierdzach jest. <gasps> Ale piękna miejscowa. O, skrzyneczka. Hej, żelazne buciki. A tam kopalnia. Nie, tam jest... Ła. Jak się tam dostać teraz? Bo przydałoby się tam dostać. Z tego co widzę, to tam ciekawe rzeczy są. Tam mamy bibliotekę. Więc będę mógł też skończyć w 100% moją biblioteczkę w wiosce, bo była trochę taka, nazwijmy to, uboga. Nie mam siekiery. Trudno. O, jest drewno. To zaraz sobie jakąś siekierę tutaj zorganizuję. I pochodnie sobie zorganizuję. Potrzebuję 6 tych drewienek, tam chyba jeszcze są. Żeby stworzyć crafting table. A tu jeszcze jest pełno. Mogłem w sumie sobie zrobić siekierę w wiosce, bo jednakowoż trochę tych diaksów nazbierałem, zanim tutaj dotarłem.
Dobra. Tu sobie wkopię w ziemię. Wow, na serio? Heh. To trzeba mieć farta, żeby trafić na rybika cukrowego w takim miejscu. No chyba, że ja czegoś nie wiem i one tak występują standardowo. Co ja zrobiłem? Dobra. Możemy się brać za biblioteczki. Będziemy mieć dużo książek, a książki mi się bardzo przydadzą w tym mojej sytuacji. I tak wezmę sobie ze dwa staki tych książek. Powinno wystarczyć na stworzenie cudnej biblioteki w tej wieży maga mojej. Tych, którzy dotarli na mój kanał już po chwilowym zakończeniu serii z Zagrajmy w Minecraft Klasycznie, zachęcam serdecznie do obejrzenia poprzednich odcinków, żeby być na bieżąco, co ja tutaj robię i dlaczego to tak, a nie inaczej wygląda. Mam? Jeszcze nie. Dwa staki to dwa staki. Kurde, ile tego tu jest, ale fajnie. Pierwszy raz, przyznaję wam się, ale to już chyba mówiłem w poprzednich odcinkach, że pierwszy raz jestem w twierdzy, tak o po prostu, że sam ją znalazłem. Dużo tych biblioteczek na razie sobie daruję. I idziemy do samego endu. Przynajmniej postaramy się znaleźć drogę. Którędy ja tu wszedłem? Chyba tędy. Dobra. Wiecie co? Patyki. Dwa patyki jeszcze mam. To jest 8 pochodni. Przydadzą się, bo tu ciemno. Ła, prr, szalony. Dobra, pół płyteczki. Ła, siema creeperze! Co, znowu rybik tam był? To one chyba całe są zrobione z rybików cukrowych. Dobra. Trzeba się wspinać teraz. Dobrze, że mam nadmiar kobla. To mogę tam z powrotem wejść. Tu nie było rybika. No chyba po prostu dosyć częste są w tych... Cholera! W tych twierdzach. To może być nieco dłuższy odcinek niż do tej pory, ze względu na to, iż chcę sobie zwiedzić tą przepiękną twierdzę. A tu tyle fajnych rzeczy, że chyba warto pozwiedzać.
Ojej. Dobra, to jest to przejście. Tutaj pustka. Puścimy sobie enderperełkę. A gdzie ona poleciała? Tu, tędy chyba poleciała. Wow, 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 wow. Nie tak to miało wyglądać. Zamiast bawić się w parkura, to powinienem sobie zrobić tutaj jakieś przejścia po prostu jak człowiek. Ale z tego co widzę, to nie takie proste będzie. Dobra, ja sobie tutaj mimo wszystko machnę kobla. O, emerald! Nie zauważyłem go. Bo chyba ten creeper mi go dopiero ujawnił. Czy coś jeszcze ciekawego w tej twierdzy można tutaj znaleźć? Bo ja to się na twierdzach nie znam. Tam coś jest ciekawego. Tędy mamy tu przejście. No ale tutaj nic jednakowoż ciekawego nie było. Dobra, można tędy wyjść. Trzeba coś wszamać. To chyba idziemy... A tutaj? O proszę. O! Jeszcze jakaś skrzyneczka się znalazła. Ile ciekawych rzeczy, no. Co prawda nie wiem, do czego mi to będzie potrzebne. Ale warto zawsze zabrać ze sobą. Tu jeszcze niżej zejście. Chwilunia, chwilunia. Nie, w tamtym kierunku leci. O, jaka ładna fontanna. I co, jeszcze jedna biblioteka, czy to ta sama? Ale wiecie co, wezmę sobie trochę drewna z tej biblioteki, o ile tutaj też będzie. Celem stworzenia pochodni. Ze 4 powinny wystarczyć. Cyk, mam 8. Dobra. Co by tu wrzucić schodek? Mam 32 pochodnie. Powinno to na jakiś czas wystarczyć. Czy tutaj jest coś schowane? Bo tak jak mówiłem, nie znam się na tych. Dobra, tutaj zaznaczę, że byłem. Tutaj zaznaczam, że byłem. I tu też zaznaczam, że byłem. No wszędzie, gdzie byłem, to muszę sobie pochodnie postawić. Fucking, znowu te rybiki. Ła, dobra. Zawsze to trochę expa, nie? Tu chyba jeszcze nie byłem.
A. Skrzynia? Nie było mnie tu. Ciekaw jestem, czy idę w dobrym, czy w złym kierunku, bo to dosyć istotne jest. O, a tu co się wydarzyło? O, jakąś miałem przywieszkę lekką. Ale już sytuacja opanowana. Ale to jest wielkie! Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak ogromne. Bo ja już się zgubiłem, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, gdzie jestem. Zaraz będę korzystał z pomocy kuleczek. Dobra, w tym kierunku. Czyli trzeba iść tędy. Nie, no tędy nie będę przechodził. Bez sensu. Tam chyba nic ciekawego nie ma. No i co? Tu, tędy. Trochę kończą mi się Eye of Enders. Tutaj, tędy? To znaczy, jak mam tam dotrzeć? Czy ktoś mi jest w stanie podpowiedzieć? Pewnie nie. Chyba tutaj. O, tu tak jakbym nie był jeszcze. Chyba, o, w tym kierunku jednak. Tu byłem, bo tutaj zostawiłem po sobie ślad. Tutaj chyba nie byłem i on mi każe jeszcze wyżej iść. Dobra, dobra, jest. Chyba znalazłem wejście. Jest! Jest tutaj. WTF. No i co, że tu jest? To jak się dostać bezpośrednio do... Oj, to rybiki cukrowe. Powiedzcie mi, drodzy widzowie, o co tu chodzi, bo wydawało mi się, że te oczy mi pokażą, gdzie jest sam portal do endu, a tutaj pip. Nie ma portalu. Także myślę, że wejdziemy sobie do endu w następnym odcinku. A wy mi podpowiedzcie, gdzie go szukać, bo troszeczkę zdurniałem. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się. Cześć.